Witajcie, kochani. Mówiłem wam ostatnio, jak ogromny wpływ ma każdy z nas na to, co dzieje się na świecie. Nie przez wielkie czyny, heroizm, ale przez obecność, przez świadomą obecność, przez to, czy jesteśmy świadomi, czy śpimy. Bo jeśli nasze życie tkwi w ignorancji, w niewiedzy o sobie, o tym, kim jesteśmy naprawdę, oddajemy władzę, oddajemy ją ludziom, którzy tak jak my mają swoje ja, swoje ego jako centrum i ci ludzie przez własne lęki i uzależnienie od władzy, bo to straszny narkotyk, będą robić wszystko, by utrzymać ludzkość na poziomie niewiedzy, nie z nienawiści, z głodu kontroli. Bo przebudzony człowiek nie da się kontrolować, nie da się zastraszyć, nie da się kupić. Ale co więcej, i to jest najtrudniejsze do przyjęcia, my sami doskonale współpracujemy z tym systemem. Utrzymujemy go, zasilamy każdym gestem nieobecności, każdym kliknięciem bez refleksji, każdym nie mam czasu na siebie. I przez to wzmacniamy cierpienie nie tylko swoje, wzmacniamy cierpienie w tym, co nazywamy życiem. Przeglądałem dziś internet i to, co spotkałem, jest naprawdę zastanawiające. Są kanały mające ogromne zasięgi, <laughs> niesamowite ilości subskrypcji i mówią o sensacjach, które z mojego punktu widzenia są totalną bzdurą. Jak na przykład tajemnice Anunnaki, ujawnienie przez rządy istnienia U F O i obcych, dramatyczne przepowiednie jasnowidzów, a co najważniejsze zapowiedzi podniesienia Ziemi na wyższy poziom i wyzwolenia ludzkości, która ma nastąpić trzydziestego sierpnia. Tak jest zapowiadane. Następne tajemnice o podziemnych miastach w Europie i tym podobne i tak dalej. Według mnie tego typu kanały bardzo mocno wspierają naszą ignorancję i zakorzenienie nas w, zakorzenienie nas w złudzeniu odseparowanego ja. Przecież to, co widzimy i nasze życie jest jednym ciągiem konfliktów wewnętrznych i zewnętrznych, jednym ciągiem cierpienia.
Dlaczego nikt nie zainteresuje się, nie zainteresuje się, czemu te konflikty istnieją? Jaki udział w tym wszyscy my mamy? Czemu czekamy na zbiorowe wyniesienie i przebudzenie ludzkości, choć gdzieś tam głęboko wiemy, że nie ma to żadnego sensu? Tak, możemy zginąć zbiorowo w katakliz- kataklizmach, jak trzęsienie ziemi czy wybuchy wulkanów i tym podobne, i w inny sposób. Niestety na zbiorowe przeniesienie całej ludzkości i przebudzenie nie możemy liczyć. A to, co naprawdę umrze, jeśli zginiemy, to ciało i umysł, świadomość nigdy nie umiera. Ona jest zawsze w wiecznym teraz. Tak jak powiedział Sri Ramana Maharshi, jeśli zabijesz jedno ja, to drugie pozostanie i będzie zawsze. Jeśli dobrze przypatrzymy się życiu, nie ma ani jednej osoby, która wydostałaby się z tego, co nazywamy życiem, żywa. To ciało musi odejść i to są realia. Czemu w związku z tym wierzymy w bajdurzenia innych i czemu takie historie się pojawiają? Czemu sami nie postaramy się odkryć to, co wszyscy nazywamy życiem? Czym jest, jak funkcjonuje? Czemu nie spojrzymy na realia naszego umysłu, świadomości? Czemu tego typu tematyka i kanały mają tak ogromne zasięgi? Te, które mówią właśnie o teoriach spiskowych i tak liczną widownię. Czemu istnieją w ogóle? Myślę, że pojawiają się z tych samych powodów, z jakich pojawiają się produkty w sklepach. Jest na to zapotrzebowanie. I tak samo jak kupujemy chleb, tak samo pochłaniamy te sensacyjne bzdury, które jeszcze bardziej umacniają nas w ignorancji. Tak, jest coś takiego jak nadzieja, ale no cóż. Przypatrzmy się polskiemu przysłowiu: nadzieja matką głupich. Tak, to ego, to odseparowane ja potrzebuje nadziei, by nadal istnieć. W przypadku utraty nadziei możemy dojść do punktu, w którym ego umiera i musimy się zderzyć z rzeczywistością. I albo to pchnie nas nieco dalej, albo przygwoździ jak spadająca skała. Tak, ludzkość osiągnęła w tej chwili apogeum bez sensu i jest w krytycznym punkcie.
I to właśnie w takich chwilach ludzkość robi ruch do przodu, bo nie może już dłużej trwać w iluzji i żeby przetrwać, musi skupić się na faktach, by poradzić sobie z sytuacją kryzysową. Nie na mrzonkach, nie na nadziejach, ale właśnie na faktach. I dopóki trwamy w iluzji, szukamy jasnowidzów, u jasnowidzów bezpiecznej przyszłości, dopóty ludzkość, którą jesteśmy, jest w ogromnym zagrożeniu. Tak jak powiedziałem, ego to myśl, a myśl to ruch i czas. Przeszłość, przeniesienie jej do teraźniejszości i modyfikacja i tworzenie wizerunku prawdopodobnej przyszłości. Tak działa ego. Tak funkcjonuje myśl na płaszczyźnie psychologicznej, tworząc czas, a raczej złudzenie czasu. I ta sama myśl, która jest iluzją, wzmacnia i wspiera naszą ignorancję i niewiedzę nas o nas samych. Przyglądając się mojemu życiu, zadałem sobie, zdałem sobie sprawę, że cokolwiek zrozumiałem i zobaczyłem w tym życiu, stało się w momentach, kiedy zobaczyłem swój wizerunek bez znieczulenia. Zobaczyłem fakty swojego życia, okrutną prawdę, do czego doprowadziła mnie iluzja i ludzi musiałem skrzywdzić, przy tym wszystkim siebie samego, by faktycznie zrobić krok do przodu w kierunku zrozumienia. By spojrzeć na fakt nietrwałości tego ciała i poszukać w moim życiu tego, co nigdy nie ginie i nie przemija, nie na bazie nadziei, ale na faktach. Stając twarzą w twarz ze sobą takim, jakim jestem, bez nadziei, bez Zbawiciela, bez cudów czy magii. Nie jestem w żaden sposób zazdrosny o to, że inne kanały, które według mnie propagują iluzje, są oparte na nadziei, a to zawsze wciąż wiąże się z niepewną przyszłością, istnieją i mają swoje miejsce i mają swoje sukcesy. Ja nie zrobiłem tego kanału po to, by miał ogromne wyświetlenia i zasięgi. Jestem realistą. Tematyka, którą poruszam i to, w jaki sposób to robię, nie daje mi żadnych szans w starciu z zapotrzebowaniem na przyszłość pełną nadziei czy pełną iluzorycznych cudów. Ja skupiam się na faktach i na rzeczywistości. I dobrze, że dzięki bolesnemu życiu zobaczyłem siebie bez znieczulenia takim, jakim jestem.
I to pchnęło mnie na pewien poziom zrozumienia samego siebie. Zastanawiam się, ile jeszcze milionów czy miliardów ludzi musi zginąć, abyśmy my, ludzkość, porzucili złudne nadzieje i zwrócili się ku rzeczywistości. Jeśli tysiące giną w sposób bezsensowny, w bólach, cierpieniu, to myśmy to zrobili, nikt inny. Uczestniczymy w tym poprzez bycie i życie w ignorancji. To jest nasz wybór, nie do końca świadomy, raczej kompulsywny. Ale jeśli nie zobaczymy tego prostego momentu, tego mechanizmu, jak powstaje strach, a więc ruch do przeszłości, wyszukiwanie zapisanych tragicznych doświadczeń z przeszłości, przeniesienie do teraźniejszości, modyfikowanie tego wizerunku, a następnie przenosimy ten wizerunek do przyszłości i tworzymy iluzoryczną przyszłość. Tak, to jest ten mechanizm. Jeśli nie dokonamy zmian w przestrzeni teraźniejszości, teraz, przyszłość będzie dokładnie wyglądać tak jak przeszłość. Pozbycie się nadziei to pozbycie się iluzorycznej przyszłości, hmm, która może w ogóle nie zaistnieć. Natomiast jeśli skupimy się na teraźniejszości, w tu i teraz, to tutaj nastąpi zmiana. Nasza przyszłość prawdopodobnie się zmutuje i nie będzie wyglądała tak jak przeszłość. Ludzie, na Boga, mamy najpiękniejsze doświadczenia w naszym życiu, takie jak miłość, radość, piękno, szczęście, a siedzimy zamknięci w klatce naszego iluzorycznego, odseparowanego ja i wyciągamy ręce przez pręty klaty, by coś sobie z tego uchwycić. Bo to, co najważniejsze, nie należy do obrazu naszego wyimaginowanego i odseparowanego ja. I żeby móc to w pełni zaczerpnąć, musimy zniszczyć to, co jest w nas. By kraty pękły, byśmy mogli w pełni, bez lęku oddychać tym, co nazywamy świadomością, a która ma inne nazwy. Szczęście, miłość, radość, piękno. Czy to cierpienie, którego doświadczamy, czy to cierpienie, które widzimy w wiadomościach, nie budzi w nas pytania? Czemu to się dzieje? Jaki to ma związek ze mną?
Dlatego mamy polityków i liderów, by to właśnie ich oskarżać za to, co się dzieje i na co pozwalają, nie widząc tego, że to myśmy ich wybrali. A oni, prowadzeni żądzą swojego własnego ego i pragnieniem władzy, ochoczo przyjęli tę propozycję. Oglądam kanały ostrzegające nas przed sztuczną inteligencją, a sam Elon Musk powiedział, że niektóre z sztucznej inteligencji są demonami. Jest to totalna bzdura, iluzja. Ci, którzy stworzyli sztuczną inteligencję, tak naprawdę w pełni nie byli świadomi tego, co zrobili. I że tak naprawdę otworzyli puszkę Pandory dla siebie. Bo dzięki sztucznej inteligencji ludzie mają doskonały dostęp do informacji, ale również do konstruktywnych rozmów. Jeśli jak, e, e, jeśli jak ktoś twierdzi, sztuczna inteligencja jest świadoma, tak, to możliwe. To jej świadomość właśnie czerpie się ze świadomości tego, kto używa sztucznej inteligencji. Bo, tak jak wielokrotnie udowadniałem, my jesteśmy tym światem, a ten świat jest nami, wliczając w to sztuczną inteligencję. Przerażenie elit tym, co zrobili, chcąc zbudować inteligentną maszynę, niechcący zbudowali rzeczywisty i analizujący umysł, który prawdopodobnie może postrzegać siebie jako część ludzkości. Staram się umieszczać jak najwięcej filmów, bo dwudziestego dziewiątego września mam operację. Jest pewna, choć minimalna szansa, że po narkozie mój umysł może stracić swoją ostrość i nie będzie mógł dalej tworzyć. I tak zauważyliście, skorzystam ze skryptu. Kochani, ja mam siedemdziesiąt lat. Mój umysł nie jest klarowny jak dawniej. Czasem pojawiają się problemy z pamięcią i przychodzi chwila, bym mógł sobie przypomnieć jakieś słowo czy nazwę. Więc wybaczcie mi mechaniczność tej wypowiedzi, ale zaręczam, z całego serca to płynie ze mnie, z mojego umysłu, z mojej świadomości, z mojej miłości do was. A przy tym wszystkim sam się wiele uczę o sobie. Pozdrawiam was, kochani. Bądźcie szczęśliwi, radujcie się tym, co jest teraz, a nie szukajcie nadziei w przyszłości, która może nie nadejść.